Cześć kochani, witamy Was razem z Boryskiem bardzo serdecznie i postanowiłam pójść za ciosem i od razu nagrać filmik, który powie nam o tym, jak spakować kota. Borys nad morze z nami nie jedzie, jedzie do mojej babci i tam będzie spędzał czas. Tam będą się nim wszystkie obecne panie opiekowały. I co Borysek ze sobą zabiera, to są najważniejsze informacje. Jak widzicie, on tutaj jest bardzo zainteresowany. Ja już wszystko naszykowałam. Mam też oczywiście listę, która mi powie, co muszę zabrać. I słuchajcie, tutaj właśnie od tego może zaczniemy. Pamiętajcie, że moje pakowanie Borysa też będzie się wiązało z tym, że on bierze dużo leków, że jest kotem nerkowym, więc tutaj od tego też zależy wszystko. Tutaj mamy właśnie torbę. Pierwsza rzecz, taka absolutnie najważniejsza, to są oczywiście saszetki. Ja sobie tutaj takie wszystkie rozłożyłam, żeby sprawdzić, ile ich na pewno jest, czy one są wszystkie. I tutaj, moi drodzy, właśnie oczywiście Borys jest najbardziej zainteresowany smakołyczkami, więc tutaj ja sobie te saszetki już wcześniej policzyłam i od razu przy Was będę je wkładała do torby. Tak, od razu tutaj będę je wkładać, nie będzie widzieć, a nie będzie widać, ale możecie mi wierzyć, że wkładam właśnie teraz, to zresztą słychać, saszetki. Saszetki jako taka pierwsza podstawowa rzecz. Tych saszetek jest trochę dużo i zawsze biorę też saszetki takie rezerwowe, więc jest ich więcej niż normalnie, więc o, jak widzimy, saszetki są już spakowane. Idąc za ciosem, Borys czasem ma takie swoje świrki i trzeba mu dosmaczyć, prawda? Tak, trzeba Ci dosmaczyć. Ojeju, jak Ty to lubisz. Trzeba Ci dosmaczyć czasami suchą chrupką, więc trochę suchych chrupek. Oczywiście mam nadzieję, że babcia z mamą wiedzą, że to, że tutaj jest słoik, to nie oznacza, że ten słoik ma być cały zjedzony. Tutaj mam też kilka ulubionych takich smakołyków z żurawiną na zdrowy układ moczowy. Oczywiście to jest tylko taki chwyt marketingowy, że tam żurawina, zdrowy układ moczowy i tak dalej. Ja to po prostu podaję, bo czasami jako nagrodę, jak je dostanie takie jedno dziennie połamane na kilka, no to przecież nic się nie stanie. Więc tutaj sobie to od razu zapakujemy.
I reszta rzeczy to już są rzeczy takie też mega ważne, bo to są po prostu lekarstwa. Ja tutaj, jak widzicie, poporcjowałam wszystko dokładnie, co i jak, czyli nawet zrobiłam tak, że po prostu podzieliłam już odpowiednie porcje, co dostaje Borysek rano, co dostaje na samą noc, co dostanie tak w podwieczorek, na podwieczorek można powiedzieć, co bardziej w południe, które kapsułki kiedy. I tutaj mamy tu właśnie wszystko już podzielone. Jeżeli chodzi o te leki, które dostaję rano i na noc, to tutaj jest odmierzona ich ilość. Natomiast te kapsułki nie wszystkie się zmieściły, więc ja tylko tak dałam, żeby było wiadomo, jaką podać w południe, a jaką wieczorem i to później będzie też zapisane. Więc to są te podstawowe jego leki i tutaj od razu, jak widzicie, zapisałam te kapsułki. To są jedne kapsułki, tutaj mamy drugie kapsułki, Nefrokril. Daję w opakowaniach, bo też nie chcę, żeby się cokolwiek pomyliło. Urosep. Dodatkowo tutaj włożę to wszystko w książeczkę, bo książeczka oczywiście jest obowiązkowa. W razie czego jeszcze recepta na krople, gdyby coś się stało z oczkami. Tutaj idzie recepta na Jelox i saszetki jeszcze, które musi dobrać po antybiotyku probiotyczne. Więc tutaj wkładam. Wybaczcie czarną plamę <laughs> przez chwilę. I sprzęty, czyli talerzyk, na którym Borysek je, kieliszki do odmierzania wody dla Boryska. I tutaj też jakoś będę musiała jeszcze je popakować, więc to może na razie zostawię, żeby tutaj się to nie obiło. Strzykawka do leku dla Boryska, bardzo ważna rzecz. I rzeczy do czyszczenia oczek. I właśnie teraz sobie przypomniałam, że jeszcze brakuje, tutaj zaraz dodam smekty i brakuje jeszcze kropli do oczu nawilżających. Dodatkowo oczywiście jeszcze zabaweczki, tak żeby tutaj było się czym pobawić w razie czego, też żeby było coś przyjemnego dla niego, też mu tutaj oczywiście zapakuję. Więc to jest tyle. Borysek jest już spakowany, jak widzicie. I pamiętajcie też, żeby zawsze zostawić opiekunowi, temu tymczasowemu opiekunowi, taką specjalną listę, o której godzinie które leki, o której godzinie kot je, jakie kot ma przyzwyczajenia, co kiedy robi, żeby też nasz kot no, nie czuł się po prostu jakoś tutaj zestresowany tym, żeby ten jego rytm dnia, przyjmowania leków, pory posiłków, żeby też było to wszystko tak, jak on sobie żyje i tak, jak potrzebuje. Pamiętajcie też, żeby zabrać swój żwirek Ja jeszcze właśnie tutaj teraz wyczaiłam Boryska kocyk, więc też ten Boryska kocyk jeszcze przyniosę, żeby w razie czego też miał ten zapach domu, bo to jest też bardzo ważne. No i to są takie podstawowe informacje. Borynio, ja jeszcze mam pytanko teraz do Ciebie. Borynio, czy Ty będziesz tęsknił? Bo póki co to chyba... Gdzie będziesz jechał? Tak, będziesz jechał, tak? Będziesz jechał do swojego domku tymczasowego, wakacyjnego, tak? Na wakacje będziesz jechał do babci, tak? Powiedz, na wakacje. A czy będziesz tęsknił? No mam nadzieję, że będzie tęsknił, słuchajcie. Znaczy mam nadzieję, że nie będzie, bo w sumie to lepiej, żeby nie tęsknił i że lepiej, żeby się tam po prostu bardzo dobrze czuł. No dla kota taka zmiana to nie jest nic fajnego. Wiadomo, jakie koty są terytorialne. Natomiast no, mnie pociesza to, że akurat ten dom mojej babci, gdzie Borys jedzie, to jest absolutnie jego drugi dom. On też z moją babcią przez pół roku mieszkał, jak był malutkim kociakiem, więc mam nadzieję, że wszystko jak co roku, bo to już jest trzeci czy czwarty wyjazd Borysa tam na wakacje, kiedy my jedziemy nad morze. Więc mam nadzieję, że tak jak zawsze było ok, tak samo i tym razem będzie ok. W zeszłym roku nawet daliśmy radę, pomimo tego, że stan nerek Borysa był bardzo ciężki. W tym roku sytuacja jest stabilna i opanowana, więc wierzę mocno, że wszystko będzie dobrze. Trzymajcie za nas kciuki, aby nam się zwierzyna nie pochorowała i abyśmy się my nie pochorowali. Zobaczcie, co robi kot. Tu trzeba bardzo na to uważać, bo on już tu wyczuł te swoje smaczki. Co robi kot, chcąc dostać smaczka? Potrafi nawet włożyć głowę, ale pewnie słyszeliście tą historię, jak kiedyś pod nieobecność właściciela pies włożył głowę w opakowanie po chipsach. No skończyło się to oczywiście bardzo źle, więc <laughs> naprawdę na to trzeba uważać. Ja mu tutaj oczywiście gdzieś tam pozwalam wąchać, bo wszystko jest pod moją kontrolą, ale zaraz to zabieram, panie Borysie, i nie będzie dostępu, tak, do pana walizki. Więc kochani, dziękuję Wam uprzejmie za oglądanie. Życzę Wam cudownych wakacji, Wam oraz Waszym zwierzakom. Trzymajcie się ciepło. Buziaczki, pa pa.